Harry i Meghan, kiedy sekret niszczy wszystko, w świecie, w którym każdy ich ruch jest śledzony, największy sekret pozostał niewidoczny. Aż do teraz. Potwierdzenie istnienia ukrytej córki Meghan Markle z jej przeszłości to nie tylko skandal, to osobista tragedia dla księcia Harry'ego, która podważa wszystko, w co wierzył. Zaufanie, na którym zbudował swoją rodzinę, legło w gruzach, a każde wspomnienie zostało zatrute przez kłamstwo. Jak człowiek, który porzucił wszystko dla miłości, radzi sobie ze zdradą o takiej skali? Czy ich starannie budowany wizerunek przetrwa tę burzę? A co najważniejsze, czy małżeństwo Sussexów może zostać ocalone, gdy prawda jest tak bolesna, że zagraża nie tylko ich przyszłości, ale i całej narracji, którą przedstawiali światu? Czy życie księcia Harry'ego mogłoby stać się jeszcze bardziej skomplikowane? Co, jeśli miłość twojego życia, osoba, której ufałeś ponad wszystko, ukrywałaby sekret tak głęboki, że mógłby zniszczyć wszystko, co zbudowaliście? Sekretna córka Meghan Markle z Joe Giuliano została wreszcie potwierdzona, a świat dopiero zaczyna pojmować skalę tego odkrycia. Dla księcia Harry'ego to ból serca, jakiego nigdy nie doświadczył. Dla rodziny królewskiej skandal, którego echa wykraczają daleko poza mury pałacu. A dla opinii publicznej historia tak szokująca, że podważa wszystko, co myśleliśmy, że wiemy o księciu i księżnej Sussex. Wszystko zaczęło się, jak to bywa z najbardziej wybuchowymi sekretami, od szeptów. Szeptów, które wydawały się zbyt dzikie, zbyt bezpodstawne, by brać je na poważnie. Ale szepty, gdy są uporczywe, często niosą ze sobą fragmenty prawdy. W tym przypadku te fragmenty przez miesiące narastały, tworząc niezaprzeczalne dowody. Miesiące, podczas których Harry wierzył w miłość, zaufanie i jedność swojego małżeństwa, nieświadomy cienia, który cicho nad nim wisiał.
Czy możesz sobie wyobrazić, że odkrywasz, być może podczas swobodnej rozmowy lub w pośpiesznej rozmowie telefonicznej, że twój współmałżonek ma inne dziecko? Dziecko poczęte, wychowane i chronione, podczas gdy wasze wspólne życie toczyło się tak, jakby nic się nie stało. Historia sekretnej córki Meghan Markle to coś więcej niż nagłówek w tabloidzie. To opowieść o tajemnicy, strategii i dynamice władzy, która wykracza poza jeden związek, sięgając głęboko w mechanizmy wpływu mediów, kultury celebrytów i królewskiego protokołu. Potwierdzenie istnienia tego dziecka to nie tylko osobiste objawienie. To sejsmiczne wydarzenie, które grozi destabilizacją publicznego postrzegania, zniszczeniem rodzinnego zaufania i przepisaniem na nowo narracji, którą Meghan i Harry starannie budowali przez lata. Ale jak do tego doszło? Jak tak głęboki sekret mógł pozostać ukryty tak długo, by zostać ujawnionym teraz, w momencie, gdy uwaga Harry'ego jest podzielona między rodzinę, obowiązki publiczne i osobiste zmagania? Informatorzy opisują reakcję Harry'ego jako absolutne zdruzgotanie. Prywatne rozmowy, które prowadził z Meghan w ostatnich tygodniach, miały rzekomo eskalować od zdezorientowania, przez niedowierzanie, aż po złamane serce. Wyobraź sobie ciężar takiego odkrycia, które spada na ciebie w ciszy pokoju, ale dudni w umyśle głośnym echem. Każde wspólne wspomnienie, każda złożona obietnica, nagle zostaje zreinterpretowana w świetle nowej wiedzy, że ktoś inny, dziecko, był częścią tego obrazu, a on został z niego wykluczony. Jak człowiek może pogodzić się z prawdą, która wydaje się jednocześnie obca i intymna? Jak nawigować na skrzyżowaniu zdrady, miłości i obowiązku, gdy oczy całego świata patrzą, analizują i osądzają każdą reakcję? A jednak, nawet gdy Harry zmagał się w prywatności, Meghan zachowywała wyrachowany spokój. Przyjaciele i współpracownicy sugerują, że choć odkrycie jest niezaprzeczalnie drażliwe, nigdy nie było całkowicie niezaplanowane.
Były wskazówki, subtelne gesty i interakcje, które, analizowane z perspektywy czasu, ujawniają ścieżkę prowadzącą prosto do tego potwierdzenia. Od selektywnych wystąpień, przez strategiczne posty w mediach społecznościowych, po starannie zaplanowane wywiady, podejście Meghan było metodyczne, zaprojektowane, by kontrolować narrację, minimalizując jednocześnie osobiste straty. Ale jak w przypadku każdego sekretu tej wagi, napięcie związane z jego ukrywaniem w końcu pęka, pozostawiając szczeliny, przez które prawda nieuchronnie przecieka. Pierwsze sygnały, że coś jest nie tak, były subtelne, niemal niezauważalne. Przyjaciele pary zgłaszali nietypowe zachowania, telefony o dziwnych porach, nagłe wyjazdy z niejasnymi wyjaśnieniami i przelotne rozmowy przerywane pilnymi prywatnymi wiadomościami. Te drobne nieścisłości, łatwe do przeoczenia przez przypadkowych obserwatorów, nabrały znaczenia, gdy zostały zbadane zbiorowo. Każdy fragment wskazywał na większą prawdę, ukrytą rzeczywistość, która, gdy w końcu została złożona w całość, ujawniła istnienie dziecka ukrytego przed wiedzą publiczną. A kiedy pojawiły się dowody, potwierdzone przez wiele źródeł, obraz stał się nieodparcie jasny. Meghan Markle miała córkę z Joe Giuliano, łatwo spekulować na temat przyczyn tajemnicy. Czy był to strach przed publicznym potępieniem, troska o prywatność dziecka, strategiczne planowanie zarządzania mediami, czy kombinacja tych wszystkich czynników? Być może było to również odzwierciedlenie osobistej dynamiki w samym małżeństwie, próba zachowania harmonii przy jednoczesnym utrzymaniu kontroli nad narracją, która mogłaby być katastrofalnie szkodliwa, gdyby została ujawniona przedwcześnie. Lecz te spekulacje tylko dodają intrygi. Element ludzki, emocje, motywacje, ukryte decyzje, to właśnie sprawia, że ta historia rezonuje daleko poza prostym ujawnieniem ojcostwa.
Chodzi o złamane zaufanie, miłość poddaną próbie i życie na zawsze zmienione przez sekret, którego nikt nie mógł zignorować. Potwierdzenie istnienia córki Meghan już zaczęło przekształcać publiczne postrzeganie. Fani księcia i księżnej zmagają się ze sprzecznymi emocjami, empatią dla Harry'ego, ciekawością dotyczącą dziecka i sceptycyzmem wobec intencji Meghan. Komentatorzy analizują każdy poprzedni wywiad, każde publiczne wystąpienie, szukając wskazówek, które mogły zapowiadać to odkrycie. Analitycy debatują nad momentem potwierdzenia, sugerując, że został on strategicznie obliczony, aby zbiec się z innymi wydarzeniami w życiu pary, maksymalizując wpływ i zapewniając kontrolę nad kształtowaniem narracji. To idealna burza prywatnego dramatu i publicznego spektaklu. Sytuacja równie złożona emocjonalnie, co sensacyjna. Dla księcia Harry'ego emocjonalna podróż wciąż trwa. Raporty opisują, jak przechodzi przez etapy niedowierzania, gniewu i smutku, z których każdy jest intensywniejszy od poprzedniego. Jego prywatne refleksje, obserwowane w przelotnych chwilach przez przyjaciół i powierników, ujawniają człowieka zmagającego się z pogodzeniem głębokiej miłości do żony z nagłym uświadomieniem sobie znaczącej, ukrytej prawdy. Jak nawigować w takim labiryncie emocji, zwłaszcza pod nieustannym spojrzeniem mediów i opinii publicznej? Jak Harry przetwarza wiedzę, że osoba, której bezgranicznie ufał, zataiła coś tak monumentalnego? I być może najbardziej przejmujące pytanie, jak zacznie odbudowywać zaufanie, zarówno do Meghan, jak i do samego siebie, w następstwie tego odkrycia? W miarę jak ta historia się rozwija, kluczowe staje się rozważenie szerszych implikacji. Sekretna córka Meghan Markle to nie jest tylko sprawa prywatna. To odkrycie, które podważa nasze rozumienie kultury celebrytów, dynamiki małżeńskiej oraz przecięcia osobistej tajemnicy i publicznej odpowiedzialności.
To historia, która zmusza nas do zakwestionowania założeń, jakie czynimy na temat osób na stanowiskach władzy i poddawanych ciągłej ocenie, tego, jak daleko mogą się posunąć, aby kontrolować swoje narracje, oraz ludzkiej zdolności do ukrywania i ujawniania. Potwierdzenie istnienia tego dziecka wyznacza punkt zwrotny, nie tylko w życiu księcia Harry'ego, ale w trwającej sadze brytyjskiej rodziny królewskiej i postrzeganiu przez opinię publiczną tych, którzy zamieszkują jej wewnętrzne kręgi. A jednak, nawet gdy to odkrycie jest już publiczne, wiele pytań pozostaje bez odpowiedzi. Jak Meghan zdołała utrzymać ten sekret tak długo? Jaką rolę odegrał Joe Giuliano w ukrywaniu lub w wyborze momentu potwierdzenia? Jak istnienie dziecka jest traktowane w kontekście rodziny, mediów i kwestii prawnych? I najważniejsze ze wszystkich, jak książę Harry pójdzie naprzód, osobiście i publicznie, w świetle tej informacji? Odpowiedzi na te pytania będą kształtować narrację przez nadchodzące miesiące, jeśli nie lata. Ale być może najbardziej fascynującym aspektem tej historii jest element ludzki. Surowe, niefiltrowane emocje, które napędzają każdą decyzję, każde odkrycie, każde publiczne oświadczenie. Zdrada, złamane serce, strategia i odporność splatają się, tworząc narrację równie porywającą, co tragiczną. Przygotowując się do zbadania pełnej historii w nadchodzących rozdziałach, warto pamiętać, że za każdym nagłówkiem i plotką stoją prawdziwi ludzie, doświadczający głębokich wstrząsów emocjonalnych, nawigujący w złożonej sieci relacji, lojalności i sekretów. Potwierdzenie sekretnej córki Meghan Markle to dopiero początek. A to, co ma nadejść, zmieni wszystko. I nikt się tego nie spodziewał. Moment, w którym sekret tej wagi wychodzi na jaw, nie jest abstrakcyjny. On wdziera się do umysłu, pochłania serce i przekształca rzeczywistość. Dla księcia Harry'ego potwierdzenie istnienia sekretnej córki Meghan Markle z Joe Giuliano było czymś więcej niż szokiem.
Było to druzgocące. Każde włókno jego istoty, każde założenie, które miał na temat swojego życia, małżeństwa i rodziny, zostało rzucone w chaos. Przyjaciele opisywali scenę w dniach bezpośrednio po odkryciu jako napiętą i surrealistyczną. Harry, zazwyczaj opanowany w sytuacjach publicznych, wycofał się z zaplanowanych wystąpień i zobowiązań. Schronił się w prywatnych przestrzeniach ich domu w Los Angeles, szukając samotności i możliwości przetworzenia tego, co stało się niezaprzeczalne. Najbliżsi zauważyli głęboką mieszankę emocji, niedowierzanie, zdradę, smutek i, co być może najboleśniejsze, poczucie bezradności. Harry nie przestawał zadawać pytań, wyjaśniło źródło bliskie księciu. Próbował odtworzyć chronologię, zrozumieć, co działo się tuż pod jego nosem, a przede wszystkim, dlaczego nie dowiedział się wcześniej. Było jasne, że czuł się całkowicie zaskoczony, to prywatne spustoszenie potęgowała presja publiczna. Media zwietrzyły historię i jeszcze przed oficjalnym potwierdzeniem spekulacje osiągnęły punkt wrzenia. Media społecznościowe zapłonęły od komentarzy, teorii spiskowych i analiz. Fani i krytycy analizowali każde publiczne wystąpienie Meghan i Harry'ego z ostatnich kilku lat, próbując znaleźć wstecznie wskazówki istnienia dziecka. Nieustanny blask publicznej uwagi zwielokrotniał emocjonalne zmagania księcia, tworząc nieustanne napięcie, które zacierało granice między prywatnym żalem a publiczną kontrolą. Dla Harry'ego każdy dzień stał się aktem balansowania. Z jednej strony chciał skonfrontować się z Meghan, żądać jasności, wyrazić ból i zdradę, które narastały z czasem. Z drugiej strony był boleśnie świadomy potencjalnych konsekwencji medialnych, wpływu na monarchię i implikacji dla samego dziecka.
Przyjaciele wspominają o długich, bezsennych nocach, podczas których Harry zmagał się z niemożnością pogodzenia osobistego bólu z publiczną odpowiedzialnością. Reakcje w sferze prywatnej były intensywne. Harry rzekomo zwierzył się niewielkiemu kręgowi zaufanych przyjaciół, dzieląc się swoim zdezorientowaniem i złamanym sercem. Niektórzy próbowali go pocieszać, inni namawiali go, by podszedł do Meghan spokojnie, podkreślając potrzebę opierania się na faktach, a nie emocjach. Ale nawet przy wsparciu, emocjonalny ciężar był przytłaczający. Wiedza, że Meghan przez lata utrzymywała w tajemnicy córkę, która istniała równolegle do jego własnego życia rodzinnego, uderzyła w sedno tożsamości Harry'ego, zarówno jako męża, jak i ojca. A jednak, spustoszenie nie było czysto emocjonalne. Niosło ze sobą strategiczne i praktyczne implikacje. Pojawiły się pytania o motywy Meghan, potencjalną rolę Joe Giuliano w ukrywaniu sekretu oraz o czas publicznego ujawnienia. Czy istnienie dziecka mogło być zarządzane inaczej, aby zapobiec takiemu szokowi? Czy za tajemnicą stała celowa strategia, czy też okoliczności po prostu wymagały dyskrecji? Każde pytanie potęgowało zdezorientowanie i frustrację Harry'ego, utrudniając oddzielenie osobistego bólu od taktycznych zawiłości sytuacji. Krajobraz emocjonalny dodatkowo komplikowały sprzeczne narracje pojawiające się w mediach. Jedne media przedstawiały Meghan jako opiekuńczą matkę, chroniącą swoje dziecko przed publiczną kontrolą i potencjalnym wyzyskiem. Inne przedstawiały tajemnicę jako oszustwo, zdradę zaufania Harry'ego i manipulację publicznym wizerunkiem. W każdym przypadku Harry znajdował się w krzyżowym ogniu, a jego własne uczucia były przyćmione przez spekulacje i debaty. Przyjaciele opisywali go jako zmagającego się z mieszanką empatii, gniewu i niedowierzania.
Człowieka próbującego przetworzyć zarówno ludzkie, jak i polityczne wymiary tego odkrycia. W sferze prywatnej reakcje Harry'ego były intensywne i wieloaspektowe. Raporty wskazują na momenty gniewu i konfrontacji z Meghan, a także na okresy głębokiej refleksji i kwestionowania własnego osądu. Jak mógł przeoczyć znaki? Dlaczego nie zadawał bardziej dociekliwych pytań wcześniej? I co najbardziej dręczące, co to oznaczało dla przyszłości ich małżeństwa i rodziny? Pytania te nie oferowały łatwych odpowiedzi, a te, które się pojawiały, nie przynosiły ulgi. Do presji dochodziło poczucie uciekającego czasu. W świecie, w którym utrzymanie tajemnicy w nieskończoność jest niemożliwe, Harry stanął w obliczu wyścigu z ujawnieniem. Przyjaciele namawiali go, by rozważył moment publicznych oświadczeń, interakcji z mediami i wszelkich kroków, które mogłyby wpłynąć zarówno na prywatność dziecka, jak i jego własny wizerunek publiczny. Każda decyzja niosła ze sobą wagę. Każde działanie miało konsekwencje, a każde wahanie narażało go na dalsze emocjonalne zawirowania. Pomimo osobistego spustoszenia, Harry zmagał się również z szerszymi względami. Co pomyśli monarchia? Jak zareagują król Karol i reszta rodziny królewskiej? Czy uznają sekret Meghan za sprawę osobistą, czy też za odbicie wizerunku publicznego rodziny? Nawigowanie w tych kwestiach wymagało delikatnej równowagi, której Harry z trudem utrzymywał w wirze emocji i medialnych spekulacji. Źródła bliskie Harry'emu opisują przełomowy moment, prywatną refleksję, w której skonfrontował się z ogromem tego, co się stało. Sam w swoim gabinecie, z dala od doradców i kamer, rzekomo rozważał trajektorię swojego związku z Meghan, rolę dziecka w ich życiu i wyzwania związane z pogodzeniem osobistej zdrady z publiczną odpowiedzialnością. Był to moment głębokiej jasności i jednocześnie głębokiego żalu. Ciężar tajemnicy, zdrady i publicznej kontroli zbiegły się, pozostawiając Harry'ego zarówno zdeterminowanego, jak i wrażliwego.
W miarę rozwoju historii, prawdziwa głębia spustoszenia Harry'ego staje się coraz bardziej oczywista. To nie jest tylko opowieść o skandalu czy intrydze. To historia ludzkich emocji, złamanego zaufania i walki o nawigację w świecie, w którym życie osobiste i publiczna persona zderzają się w sposób, którego niewielu może sobie wyobrazić. Podróż Harry'ego przez złamane serce, zdezorientowanie i poszukiwanie zrozumienia dopiero się zaczyna. A kolejne rozdziały ujawnią, jak daleko idące są konsekwencje sekretu Meghan.